Witam Was wszystkich kolejnego dnia. Byłem przed chwilą właśnie u fizjo, wróciłem praktycznie przed chwilą od fizjo i diagnoza, jaka została mi postawiona, to miałem zablokowaną kość strzałkową w prawej nodze oraz lewe biodro i przez to bardzo mocno obciążałem prawą nogę i wiązadła w tej nodze. Dostałem zastrzyk, więc dzisiaj nie mogę żadnego treningu wykonywać. Odblokował, odblokował mi fizjoterapeuta również tą kość strzałkową oraz, oraz lewe biodro, więc poczułem się dużo lepiej po tym, dużo luźniej. No ale mam takie objawy po tym zastrzyku, że chce mi się jeść, jestem głodny i mam zawroty głowy lekkie, więc no dlatego też nie trenuję dzisiaj. I co, i co miałem powiedzieć jeszcze? Aha, no będę jeździł środa, czwartek, piątek na zabiegi. Od jutra mogę sobie normalnie zacząć już trenować, truchtać. Później normalnie już wejść w cięższy trening. No i tak jak mówię, właśnie jeździć na te zabiegi i będzie wszystko dobrze. Dzisiaj od totalny odpoczynek, tylko zabieram się za montowanie vloga zaraz, epizodu prawdopodobnie trzynastego na Instagram dla Was i widzimy się prawdopodobnie jutro przed treningiem. Może jutro już pocisnę rano na boisko. Zobaczymy, jak się będę czuł.
Witam wszystkich kolejnego dnia. Już to wczorajsze otłumienie po zastrzyku ze mnie zeszło i zaraz lecę na trening klubowy, właśnie jem posiłek. Moim posiłkiem przed treningowym jest łosoś z ryżem, z burakami, imbirem, czosnkiem, szpinakiem i koperkiem. Mega smaczne, pokażę Wam oczywiście za niedługo przepis na, ten, na tą potrawę. E, jeszcze nie wiem tak naprawdę, ile na treningu będę mógł robić. E, czy to będę robił wszystko na sto procent, na sto procent, czy na osiemdziesiąt, siedemdziesiąt procent. Wszystkiego dowiecie się po treningu, także ja lecę jeść i widzimy się po.
Witam Was kolejnego dnia. Wczoraj na treningu musiałem zejść z treningu, ponieważ całe jakby narządy wszystkie mnie kuły w środku i nie dałem rady po prostu zrobić tego treningu. Czułem się strasznie źle, jeszcze jakieś oczy mi łzawiły. Napisałem do fizjo, to były po prostu reakcje organizmu na ten zastrzyk i teraz właśnie cisnę na zabiegi, także odpalam auto i lecę, będę się odzywał po. Pozdrawiam. Właśnie wróciłem przed chwilą od fizjo, miałem robione suche igłowanie, jakieś tam gwoździe wbijane e, oraz masaż powięzi, rozluźniane te powięzi miałem i nie mogę po prostu dzisiaj wykonywać żadnych elementów obciążających tą nogę, ponieważ e, ta cała praca wykonana przez fizjoterapeutkę byłaby bez sensu. E, no i jadę zrobić tylko na siłownię górę ciała, niestety nie mam baterii w telefonie, nie mam jak dla Was tego nagrać, ale będą to typowo podstawowe ćwiczenia, odezwę się oczywiście po treningu, jadę też porozmawiać z trenerem. E, trochę szkoda mi tego tak naprawdę, bo byłem przekonany, że zagram w sobotę, e, albo że dzisiaj chociaż e, zacznę trenować, no bo e, wiem, że jak na przykład nie będę dzisiaj trenował jutro, no to jest ciężko, żebym po prostu w tą sobotę też ruszył w, na pełnym gazie, skoro cały tydzień nie trenowałem. E, no pewnie odezwę się i dam Wam znać co i jak. Na razie jadę na ten trening góry ciała i widzimy się po. Witam wszystkich po krótkiej przerwie od piątku, nic nie nagrywałem, ponieważ y, moja jakby kontuzja nie była do końca wyleczona, nie wiedziałem, co jest tak naprawdę y, przyczyną tego. Miałem dużo takich dziwnych myśli w głowie odnośnie właśnie tej kontuzji i y, właśnie przyczyny. Po tych wszystkich zabiegach tak naprawdę w piątek jak przyszedłem na trening, to zrobiłem znowu tą taką dynamic- dynamiczną rotację, puszczając napięcie mięśniowe i znowu mnie zakuło, ale od tego czasu e, odpocząłem sobie, oczywiście nie grałem meczu, ponieważ zdecydowaliśmy z trenerem, że to nie ma sensu, nie byłem w ogóle w treningu przez cały tydzień, e, więc po prostu nie było sensu przeciążać tej nogi, no i od poniedziałek, od poniedziałku tak naprawdę ruszyłem e, na pełnym gazie. E, niestety muszę grać jeszcze z taką opaską stabiliz- stabilizującą, e, ponieważ no tak jak mówię właśnie przy tej rotacji zewnętrznej, kiedy puszczam napięcie, no to czuję bardzo mocny ból. E, zacząłem smarować też maściami przeciwbólowymi, przeciwzapalnymi e, oraz taką jedną chłodzącą maścią i naprawdę mi to dużo dało, do tego właśnie ta opaska. E, no i czuję się oczywiście dużo pewniej psychicznie, bo wiem, że jak wykonam tą rotację, to ona mi to e, jakby zatrzyma. E, nieważne, zaczynamy dzisiaj kolejny dzień treningowy, dzisiaj pierwszy trening indywidualny po krótkiej przerwie spowodowanej właśnie tą kontuzją. Jem posiłek.
Mamy tutaj płatki owsiane, malinki, jabłko. E, tam z płatkami owsianymi mam miód oraz e, olej kokosowy. Dodałem, żeby był fajny smak do tego. Rozpisałem sobie trening e, na podstawie ćwiczeń z mistrzowskiego prowadzenia piłki. E, dodałem też ćwiczenia na szybką pracę nóg, bo ponieważ chcę teraz troszeczkę jakby nadgonić to, co nie udało mi się wcześniej robić ze względu na kontuzję. Chciałbym Wam tylko jeszcze powiedzieć, że jeżeli chcecie, możecie skorzystać z mojego programu na mistrzowskie prowadzenie piłki, dzięki któremu osiągniecie niesamowitą kontrolę nad piłką. Możecie poprawić szereg aspektów związanymi, związanych właśnie z prowadzeniem piłki, jakością, czyli zmiany kierunku, utrzymania, zatrzymania, ochrona piłki. Dużo aspektów i jest naprawdę bardzo dużo osób zadowolonych z tego programu, a najfajniej, najfajniejsze w tym programie jest właśnie to, że możecie sobie włączyć, kiedy chcecie te ćwiczenia i na przykład zaprojektować tak trening indywidualny, dodając właśnie te ćwiczenia, niekoniecznie wykonując trzy dziennie, tak jak jest to zapisane w programie, tylko możecie sobie po prostu jedno ćwiczenie na prowadzenie piłki dodać do swojego treningu indywidualnego i tak naprawdę może być to dowolne ćwiczenie. Także ja gwarantuję Wam na pewno poprawę Waszego prowadzenia piłki, Wasza jakość wzrośnie niesamowicie po dwudziestu pięciu dniach. Najfajniejsze jest to, że po tych dwudziestu pięciu dniach dotykacie tyle razy piłki, co tak naprawdę osoby, które nie trenują indywidualnie przez dwa lata, trenując tylko w klubie, więc możecie naprawdę niesamowicie wyprzedzić konkurencję. Oczywiście podlinkuję Wam link do strony, do sklepu w bio. Ja już się zbieram, jem ten posiłek i widzimy się na boisku. Pozdro!
I'm looking for a way inside your mind. It's a haze of mysteries. All I see is smoke and mirrors and the reflecting memories. I need to figure out how things are twined. The ropes are choking us. If only I could blow away the heavy clouds up in our sky. I see you. Can you see me too? Tell me how it feels to know that I cannot let you go. My veins, they are strained, 'cause my heart is blue for you. I would do anything just to have you once again. I've lost my weakness, only void inside my bones, paralyzed like a dog, tears filling up within.
I gave you all there was to give of me. The next move's all on you, spitting out all excuses. Give me something that is real. They say it's better to.
Właśnie przed chwilą wróciłem do domu, e, czułem na treningu jeszcze, że właśnie to wiązadło nie jest jakby pewne. E, grałem oczywiście w tym ściągaczu, wy tego nie widzieliście, bo miałem na sobie spodnie długie. Często mi spadał ten ściągacz i jeszcze ja mam taką blokadę psychiczną do wykonywania takich dynamicznych ruchów, zabrania piłki zewnętrzną częścią stopy, ale trening jak najbardziej udany. Myślę, że po prostu muszę teraz jak najwięcej czasu poświęcać na regenerację, wzmacnianie, e, bo wiadomo, że jeżeli przy, mam ten ściągacz na nodze, no to jakby on blokuje to, żeby wiązadło cały czas pracowało, a one potrzebuje pracy właśnie żeby, do tego, żeby się wzmocnić, a przy okazji muszę też wzmocnić właśnie e, te elementy, które, e, te części ciała, które odpowiadają, że to wiązadło właśnie będzie dużo mocniejsze. Także dzisiaj jeszcze lecę na jeden trening, będzie to właśnie wzmacnianie i zrobię coś pewnie z góry ciała, zobaczycie to, e, polecimy razem. Teraz biorę się za montaż, bo mam trochę do zrobienia, e, mam trochę rzeczy właśnie do ogarnięcia dla Was, e, także co, widzimy się już podczas treningu na górę ciała i wzmacniania. Pozdro. Właśnie wróciłem z tego treningu motorycznego, nie nagrałem nic dla Was, ponieważ nie robiłem tam nic szczególnego, robiłem wszystko na pełnym gazie, ponieważ zajmowałem się planami treningowymi dla Was. E, także no po prostu nie nagrałem tego, widzimy się jutro, lecę teraz zjeść sobie posiłek potreningowy, e, widzimy się jutro przed treningiem w klubie, opowiem Wam troszeczkę więcej o programowaniu treningu e, pod podania i przyjęcia i na co musicie zwrócić szczególną uwagę. E, a po treningu powiem, jak tam nastawienie, z kim gramy, bo w sobotę kolejny mecz ligowy, już mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze i będę grał. Także widzimy się jutro, ja lecę jeść, pozdro.
Siema, siema, mamy sobotę, już dzień meczowy. Wczoraj się nic nie odzywałem, ponieważ miałem jakieś problemy z telefonem, nie mogłem w ogóle nagrywać filmików. Właśnie robię drugie śniadanie, czyli są to płatki owsiane z owocami i dodam może troszeczkę jogurtu naturalnego. No i będzie to mój, mój drugi posiłek dzisiaj. Rano zjadłem sobie sałatkę z serem kozim, oliwą z oliwek i tostami żytnimi. Trzecim posiłkiem pewnie będzie jakaś kasza gryczana z warzywami. I dzisiaj gramy z drużyną z Korogoszcz. Jest to drużyna, która chyba nie wygrała jeszcze żadnego meczu, ale właśnie fajną rzecz, powiem Wam fajny tip odnośnie podejścia mentalnego, a umiejętności. W momencie, jak mieliśmy analizę przed meczem, to właśnie trener nam o tym mówił, żebyśmy pamiętali, żeby nie lekceważyć przeciwnika, ponieważ jest coś takiego jak umiejętności i my na pewno te umiejętności będziemy mieli na wyższym poziomie, bo jako zespół jesteśmy dużo lepsi na pewno i indywidualności też mamy w zespole lepsze. Ale druga rzecz to jest właśnie podejście mentalne. My, jeżeli nie podejdziemy do tego meczu profesjonalnie i zlekceważymy przeciwnika, to nasze umiejętności mentalne będą na poziomie trzy do dziesięciu, a umiejętności indywidualne, dajmy na to, czy drużynowe, to jest dziewięć na dziesięć. Drużyna przeciwna, czyli ten Skorogoszcz, umiejętności indywidualne ma na poziomie pięć na dziesięć, czyli jest tam jakaś różnica w skali, ale umiejętności mentalne będą mieli dziesięć na dziesięć, ponieważ przyjeżdżają do lidera, będą chcieli pokonać tego lidera, oni nie mają nic do stracenia, więc wiadomo, że będą za wszelką cenę walczyć, a my po prostu nie możemy zlekceważyć, bo wiadomo, czym się kończy lekceważenie przeciwnika. Musimy zagrać na miarę swoich możliwości. Ja wierzę, że jesteśmy w stanie to wygrać, tylko właśnie musimy podejść tutaj bo tutaj się wszystko zaczyna. Jem ten posiłek, później jem trzeci posiłek, nie będę wam tego pokazywał. Nie wiem, ile dzisiaj zagram, możliwe, że wejdę dopiero w drugiej połowie. Także no zobaczycie to wszystko, nie będę wam teraz tutaj opowiadał. Wolę, żebyście zobaczyli moje najlepsze akcje, bo dzisiaj trzeba dać ogień, mam nadzieję. Nie mam nadziei, tylko liczę na pewno na brameczkę ze swojej strony. Będę o nią walczył, ale też nie będę jakby tej bramki układał wyżej ponad grę drużynową, tylko po prostu jeżeli będę miał możliwość do oddania strzału, to będę oddawał ten strzał. Widzimy się już podczas meczu, nie będę przedłużał. Jazda, lecimy. Witam Was, jestem już dwa dni po meczu, przeanalizowałem sobie wszystkie akcje i powiem jeszcze Wam, jak to wyglądało pokrótce z boiska. Jeżeli chodzi o sam mecz, no to byliśmy stroną dominującą, tylko trochę za dużo graliśmy w defensywie, a za mało tej piłki przemieszczaliśmy do ofensywy. A naszym zadaniem właśnie było utrzymywanie tej piłki cały czas na połowie przeciwnika, nie wychodziło to i było to w sumie trochę związane z tym, że murawa była dramatyczna i gdzieś zanim opanowałeś tą piłkę, to drużyna zdążyła się przesunąć, no i nie było po prostu przyspieszenia gry. Jeżeli chodzi o całokształt, no to mieliśmy w sumie, wiadomo, więcej sytuacji, graliśmy z drużyną, która nie wygrała żadnego meczu, my wygraliśmy sześć pod rząd. Tak jak mówiłem we wstępie, będzie to ciężki mecz, ponieważ wiadomo, że nastawienie mentalne na lidera drużyny, która nie przegrała jeszcze meczu, zawsze będzie dużo większe. No i zawsze drużyna będzie chciała z nami wygrać. Nie udało się, zdaliśmy egzamin mimo naszej słabej gry. No ale zawsze też jest tak, że nie zawsze jest tak, że gramy niesamowite spotkanie. Czasami właśnie są takie mecze, że będziemy grali słabiej, ale tym, że wygrywamy, pokazujemy też klasę. Wiedzieliśmy też, że na pewno w sześćdziesiątej, pięćdziesiątej minucie z drużyna przeciwna oczywiście siądzie, opadnie z sił, ponieważ no my byliśmy praktycznie cały czas przy tej piłce, oni tylko przesuwali, no a każdy dobrze wie, jakie to jest wkurzające.
You just know how to push all my buttons. Moved out of town and I erased your number. But still I find myself calling in the middle of the night. And there is nothing I can do. I am madly drawn to you. I know you feel the same. You got my heartstrings tangled, tangled up. You got my heartstrings vibrating for you now. There's something more, but you don't want to admit it. Whoa, we're perfectly opposite. You got my heartstrings tangled, tangled up. You got my heartstrings vibrating for you now. There's something more, but you don't want to admit it. Whoa, we're perfectly opposite.
I try to fight you off, but it's so useless. You circle round me like the moon around the earth. Always ending with a kiss, I'm clueless. We pretend that we don't really care at all. And there is nothing I can do. I am madly drawn to you. I know you feel the same. You got my heartstrings tangled, tangled up. You got my heartstrings vibrating for you now. There's something more, but you don't want to admit it. Whoa, we're perfectly opposite. You got my heartstrings tangled, tangled up. You got my heartstrings vibrating for you now. There's something more, but you don't want to admit it. Whoa, we're perfectly opposite.
Jeżeli chodzi o mój występ, to oceniam go w skali od jeden do dziesięciu na pięć jakieś. Nie był to dobry występ, miałem e, troszkę strat. Wiadomo, było parę fajnych piłek, no ale nie jestem totalnie zadowolony z tego. Najbardziej jestem niezadowolony z dwóch sytuacji stuprocentowych, powinienem je wykorzystać, zabrakło mi zimnej krwi. E, może nawet zabrakło mi bardziej koncentracji niż zimnej krwi, bo byłem bardzo wyluzowany przy tych sytuacjach i wydawało mi się, że już zdobyłem bramkę, a okazało się, że po prostu nie trafiłem w bramkę i nie mogłem się cieszyć. Widzieliście moją bramkę i asystę. Asysta naprawdę fajna, bramka też dosyć fajna, troszeczkę przypadku, odbiła się piłka od słupka, potem od nóg obrońcy i wpadła, wy to widzieliście. No także co, no teraz po prostu trzeba walczyć o kolejne punkty.
No i w każdym kolejnym meczu pokazywać, na co mnie i oczywiście zespół stać. Dostałem czwartą żółtą kartkę, więc w następnym meczu też będę pauzował, nie zagram, więc będziemy dopiero się widzieć w kolejnym meczu, który będziemy grali u siebie z Głuchołazami. Tutaj gdzieś Wam się pojawi tabela oraz wyniki czwartej ligi. Ja lecę montować wszystko i dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie i widzimy się już w kolejnych epizodach.